Witamy Państwa serdecznie. Dzisiaj odzyskują dwie osoby wolność z powrotem. Wszyscy już są gotowi. Tam jeszcze Andrea zabezpiecza e, bazę od wewnątrz. I zapraszamy do odzyskania wolności. To będzie z powrotem Paweł Tomasz i następny Kamil. Mają oby, obydwoje to samo hasło, rodzinka. I czekam na sygnał. Jezus jest przy mnie przez moje oczy dane. Będzie odbierał, to ja tylko przekazuję imiona, a resztę tam jest dostarczane. Wszyscy są.
Okay.
Perys i Samuel są przy ekranie, gdzie ukazuje się numer niewolniczy, będzie odcięty, zlikwidowany. I musi teraz iść bardzo szybko. Simona jest w najgorszym niebezpieczeństwie, bo jej ziemska energia tam daje znać, że ktoś się kręci i ciemni nie śpią.
Okay, alle sind an ihren Plätzen.
Gotowi.
Andreas hat die Base gefüllt. Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona. Paweł Tomasz.
den Nachnamen, das Geburtsdatum, dann Kontinent, Land, Region und der Geburtsort.
Nazwisko. Data urodzenia. Kontynent Europa. Kraj. Region i miejsce urodzenia, czy miasto urodzenia.
Okay, die Nummer ist erschienen.
Numer niewolniczy się ukazał na ekranie, odcięty, zlikwidowany na zawsze.
Jetzt ist sie gelöscht. Jetzt steht halt nur noch frei da.
Istota wolna, ukazał się napis na ekranie. Bardzo gratulujemy, się szykują do drugiej osoby.
Okay, Andreas füllt die Base gerade wieder.
Andrea zabezpiecza, bo tam energia po prostu ubywa. Energia, en, ja.
Okay, jetzt ist es wieder komplett. Jetzt brauche ich den Vornamen,
Gotowi. Imię Kamil, nazwisko,
den Nachnamen, das Geburtsdatum.
data urodzenia,
Gut, dann der Kontinent, das Land, die Region und der Geburtsort.
kontynent Europa, kraj, region i miasto urodzenia. Gotowe.
Gut, die Nummer ist erschienen.
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, odcięty, zlikwidowany na zawsze.
Jetzt ist sie gelöscht. Und jetzt steht halt nur noch frei da.
Ukazał się napis Istota wolna. Gratulujemy wolności z powrotem. Już opuszczają szybko bazę. Także od tego momentu znikacie z G P S-u ciemnych, ciemnych fizycznie i duchowo.
Liebe Grüße. Liebe Grüße von Paris und Samuel.
Pery Samuel pozdrawiają i odchodzą na swoje bazy. Simona jest sprawdzana przez Rafaela, czy nie oberwała jakiegoś czypa.
Okay, Raphael sagt, bei mir ist alles in Ordnung.
Wszystko spokojnie jest, nie ma nic.
Liebe Grüße von allen anderen noch.
Pozdrawiają Was z bazy Rafaela i bardzo się cieszymy. Gratulujemy następnym istotom wolności z powrotem. Zostańcie zdrowi. Namaste.
All I want, all I want, we and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, we and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.